Odwiedzających prosimy nie siadać na łóżkach. Tu była sala chorych. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Czarno Biały Urbex. Dziś sobie zwiedzimy szpital. Szpital, który został wybudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, a ukończony w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Same puste ściany pozostały. Jesteśmy na piętrze. Jakieś sale. Są schody na górę. A my zajrzymy jeszcze tutaj do piwnic. Dużo od, od światła kloszy. Mega obiekt wpisany do rejestru zabytków. Zaczynamy od piwnic. Tak jak widzicie, stropy powalone. Powiem szczerze, wejść łatwo nie było, ale się udało. Mamy tutaj windę suteryna. Winda zawalona. Tam też zawalone. Zobaczymy tu jeszcze i idziemy na górę. Wszystko wyszabrowane już. Wentylacja jest, brodzik. Łazienka. Jakby komuś coś się chciało. Tutaj następny zawał. O, tutaj mamy całą wentylatorownię. Się tylko takie, można powiedzieć, tu stał jeszcze jest tak obudowany silnik i to napędzało wszystko. Jeden, dwa, tam cały system. Tu szedł cały ten wyciąg. I iż to wszystko szło po całym szpitalu.
To jedno z najciekawszych miejsc w piwnicy. Mamy jeszcze tabliczkę znamionową. Fajnie. Będziemy zmierzać do góry. Jak widzicie, tu było tak fajnie zachowane okno. Takie prześwitujące. Mega drzwi. Oddział ortopedii. Tutaj trzymali ciuchy. Jeszcze są. I ubikacja. Tu mogła znajdować się sala przyjęć. Schowek na coś. No, bezpieczniki od prądu. Te drzwi to mega robotę robią. O, tutaj mamy główny szyb windy. Wszystko powywalane na dół. Ale windy nie ma. Jesteśmy, można powiedzieć, teraz na parterze. Czy na pierwszym piętrze raczej. Sorry. Mega, mega, mega. Patrzcie na te całe obramowanie. Wejście służbowe. Super. I co tutaj jest? Pewnie sala. Albo gabinet jakiś. Ale marmurek jeszcze jest. Granit strzegomski. Zobaczcie na całą tą te przejście. Mega. A tutaj też na prąd pewnie. Tu już widać, że się paliło. Lekarz prywatny. Tu jest wejście. Więc widzę, że parę jest wejść. Odwiedzających prosimy nie siadać na łóżkach. Tu była sala chorych.
Zachowaj czystość. Tu mógł być gabinet, gabinet pielęgniarek. A tu może być już jakieś łóżko stało dla dwóch pacjentów może. No i koniec tej strony. Będziemy zmierzać do góry. Idziemy do góry. Ogólnie ten obiekt powstał między tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym a tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym. Należał do sióstr Elżbietanek, który zos-, został im odebrany po wojnie. Mieścił się tu szpital powiatowy. Potem w dwa tysiące dziesiątym roku został obiekt opuszczony. W dwa tysiące jedenastym roku odzyskały Elżbietanki tą własność. Miał tu powstać dom seniora, a jednak Elżbietanki postanowili, postanowiły sprzedać w dwa tysiące jedenastym roku ten szpital. Łazienki. Albo tutaj był też gabinet zabiegowy jakiś. Wszystko na roz-, na, wszystko na rozwalce. Tutaj była dalsza część szpitala. Takie budynki przynależne do niego. Tu mamy cały ten wjazd. Izba przyjęć. Tędy przyjmowali ludzi. No, pójdziemy teraz sobie do góry. Zobaczyć na dach. Macie same te okiennice. Jak to musieli w ogóle robić tak po skosie. Mega to wygląda. I następne mega drzwi. A tu jak się nie mylę. O, ale wiatr.
Prawdopodobnie, chyba, nie wiem, był oddział noworodków, ale to chyba nie tu. Albo już się tak to miejsce zmieniło, że po prostu nie wiem. Tu mamy jeszcze półki. Półki mega. Przytrzymywali tu pewnie jakieś prześcieradła albo coś w tym stylu. Sale chorych, gabinety pielęgniarek i lekarzy, sekretariat. Odbiór wypisów w dyżurce położonych na ginekologii. Ginekologia, czyli tutaj na tym piętrze rodziły matki dzieci. Takie noworodki. Tam pewnie na końcu będzie. Bo nie będziemy się tak wychylać. Tam na końcu będzie taki oddział dla noworodków, gdzie przytrzymywali ich. Tutaj szyb windy musiał być. Tu jesteśmy na balkoniku. Tu był na pewno gabinet zabiegowy. Fajny widok na ratusz. Ale te drzwi to mega. Sala po, poporodowa. Septyczna. Czyli tutaj po porodzie mamuśki były tutaj właśnie. Pa, parę sal musiało być. Bo tu inaczej nie dyrydy. I tutaj będzie ten oddział noworodków. Co to jakieś na prąd bezpieczniki. Jesteśmy tutaj, już były właśnie w tych pomieszczeniach noworodki. I tutaj przez szybę rodzic się patrzył na swoje dziecko.
Fajnie, fajnie. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć salek. A tu zapewne dla pielęgniarek. Pomieszczenia techniczne. Chciałem wam pokazać noworodków. A tu będzie oddział. Fajnie. Ło, trochę wysoko. O, tam zaraz pójdziemy. Ale zanim tam pójdziemy, wejdziemy na strych. A mianowicie, jeżeli chodzi o dach, to w dwa, szóstego października dwa tysiące siedemnastego roku wybuchł pożar. Całe przejście przez strych. Wybuchł pożar i walczyło tu chyba, jak się nie mylę, dziewiętnaście zastępów straży pożarnej. Gasili to przez sześć godzin. Potwierdzenie odbioru zestawu Skarb Malucha. Takie coś mama dostawała po porodzie. Po porodzie dziecka. Fajnie. Misio śpi. Jesteśmy na balkonie. Tutaj była kaplica. Ktoś pentagram narysował. Tak to od góry wygląda. Fajnie. W ogóle patrzcie na te zdobienia na suficie. Też spoko. Ogólnie jest ze mną eksplorator. Mówi po angielsku, ale jest spoko. I tutaj fajnie to wygląda, fajnie, mega zdobienia. Powiem, coś nieziemskiego. Tam sobie pan na strunach grał. Ja sobie tak kucnę, bo tam z tyłu za mną może ktoś mnie zauważyć. Tam ksiądz odprawiał, odprawiał mszę.
Możliwe, że tu były od, y, odprawiane pogrzeby, ale tego nie jestem pewien. Zostało nam te pięterko. Tutaj mogły się dzieci bawić. Taka świetlica ala. Ale nic takiego nie widzę. Tu jedynie takie, taka tapeta. I tutaj takie obrazki. Widać nawet tutaj takie dwa ślimaczki. Tu mogły sobie się właśnie dzieci bawić. Tutaj zapewne takie techniczne pomieszczenie, szafki. A nie można wyjść na balkon, ale nie będziemy robić przypału, bo tam pracują ludzie. A tędy można nawet wyjść na ten balkon. Właśnie te zaplecze. Ale płytki to jeszcze mega. Jedynie wykute kable przez złomiarzy. Tutaj takie wejście w, jakby szachownica. Taki belek. Mogło to być. O, tutaj była sala operacyjna na sto procent. Tutaj, tutaj było te światełko fajne. Tak jak w szpitalu w Legnicy. Też są takie dwa pomieszczenia. Tutaj krzyż. Cała wentylacja. I drugie, drugi, druga sala operacyjna. Tutaj na środku był stół. Tu właśnie spust. Nie powiem już do czego, ale powiem mega tę salę. I wyszliśmy z sali operacyjnej.
Tutaj mamy zapewne taką łazienkę dla chorych, którzy zostali jakby na samym początku przyjmowani do szpitala, żeby się przemyć i tak dalej. Myślę, że będziemy kończyć tą przygodę. Całość zwiedzona. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych wypraw. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku.